Teksas, dziewiętnastego maja tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku. Fort Parker. Siedemnastoletnia dziewczyna patrzy, jak jej teść zostaje powalony na ziemię uderzeniem maczugi wojennej. Jej teściowa zostaje dźgnięta nożem i pozostawiona krwawiąca w pyle. Zanim dziewczyna zdąży krzyknąć, wojownicy chwytają ją i wrzucają na grzbiet konia. Jest w szóstym miesiącu ciąży. Nazywa się Rachel Plummer. Przez następne dwadzieścia jeden miesięcy doświadczy rzeczy tak strasznych, że nawet wiele lat później, w opublikowanych przez siebie wspomnieniach, pisanych w bezpiecznych murach domu ojca, odmówi opisania ich w pełni. Napisała tylko to. Podjęcie próby opisania sposobu, w jaki byłyśmy traktowane, jedynie pogłębiłoby moje obecne cierpienie, albowiem z uczuciami najgłębszego upokorzenia myślę o tym, a tym bardziej nie jestem w stanie o tym mówić ani pisać. Rachel Plummer była jedną z tysięcy. W dziewiętnastym wieku rdzenne plemiona na obszarze amerykańskiego południowego zachodu porywały setki kobiet z osad pogranicza. Niektóre były wykupywane przez swoje rodziny po miesiącach lub latach negocjacji. Niektóre uciekały w chwilach chaosu i pieszo pokonywały setki kilometrów, by wrócić do cywilizacji. Większości nigdy więcej nie widziano, a te, które wróciły, nosiły w sobie historie, które prześladowały je aż do ostatniego oddechu. Historie, o których ledwo były w stanie mówić. Historie, których dziewiętnastowieczne gazety, regularnie drukujące każdy makabryczny szczegół publicznych egzekucji przez powieszenie, czasem odmawiały publikowania w całości. To nie są legendy pogranicza, to są udokumentowane relacje, zeznania sądowe składane pod przysięgą, wspomnienia publikowane przez samych ocalałych i sprzedawane tysiącom czytelników, którzy chcieli wiedzieć, co naprawdę działo się tam, na dzikich terenach. Jestem Crown and Dagger i tutaj nie odwracamy wzroku. Jeśli uważasz, że te historie zasługują na opowiedzenie, wesprzyj ten kanał, klikając lubię to i subskrybując, ponieważ to, co nastąpi dalej, nigdy nie zostało wspomniane przez twojego nauczyciela. Zacznijmy więc tam, gdzie zawsze się zaczynało. Najazdy niemal zawsze przebiegały według tego samego schematu. Wojownicy atakowali o świcie lub o zmierzchu, gdy widoczność była słaba, a rodziny najbardziej bezbronne. Odizolowane gospodarstwa były najłatwiejszym celem. Rodziny żyjące wiele kilometrów od najbliższego sąsiada, bez nikogo, kto mógłby usłyszeć ich krzyki.
Mężczyźni z gospodarstwa ginęli jako pierwsi. Mężowie, ojcowie, bracia, synowie na tyle dorośli, by trzymać karabin, zazwyczaj w ciągu pierwszych kilku minut. Nie było negocjacji, nie było ostrzeżenia, nie było litości. Była tylko skuteczność. Potem zaczynała się selekcja. Kobiety w wieku rozrodczym były najcenniejsze. Mogły pracować, mogły zostać wymienione na inne plemiona albo sprzedane meksykańskim handlarzom prowadzącym targi niewolników na terytoriach północnych. Mogły stać się żonami i rodzić dzieci, które dorastały jako pełnoprawni członkowie plemienia. Cenione były również dziewczynki poniżej dziesiątego roku życia, ponieważ można je było wychować w obrębie plemienia i z czasem sprawić, że całkowicie zapomniały o swoim dawnym życiu. Po wystarczająco długim czasie mówiły językiem plemienia, przestrzegały jego obyczajów i nie pamiętały już, kim były wcześniej. Osoby starsze zabijano natychmiast, nie mogły pracować, nie mogły rodzić dzieci. Spowalniałyby oddział podczas długiej drogi powrotnej do obozu. Tak samo postępowano z niemowlętami. Płaczące dziecko mogło zdradzić położenie grupy ścigającym. Były to ciężary, na które wojownicy po prostu nie mogli sobie pozwolić. Proces selekcji był bezwzględny, praktyczny, całkowicie pozbawiony emocji. Olive Oakman miała czternaście lat, gdy wojownicy zaatakowali jej rodzinę w pobliżu rzeki Gila w Arizonie w lutym tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku. Jej rodzina podróżowała na zachód wraz z grupą osadników, lecz spory dotyczące trasy sprawiły, że zostali odizolowani i pozostali sami. Rodzina Oakmanów ruszyła dalej w pojedynkę, przekonana, że do bezpiecznego miejsca dzielą ich zaledwie dni. Mylili się. Olive patrzyła, jak jej ojciec zostaje zatłuczony maczugami, jej matka zabita obok niego, jej starsza siostra oraz jej niemowlęcy brat. Czworo jej rodzeństwa zostało zamordowanych w ciągu kilku minut, podczas gdy Olive stała sparaliżowana ze strachu. Gdy zabijanie ustało, przy życiu pozostały tylko Olive i jej siedmioletnia siostra Marianne. Wojownicy zaciągnęli je na pustynię. Olive opisywała później, że przez całą noc szła boso przez dzikie tereny, po ostrych skałach, które rozcinały jej stopy, przez kępy kaktusów, pozostawiające dziesiątki kolców wbitych w jej skórę. Bez jedzenia, bez wody, bez odpoczynku. Za każdym razem, gdy potykała się z wyczerpania, była bita maczugami. Za każdym razem, gdy zwalniała, była okładana, aż zaczynała iść szybciej. Jej mała siostra szła obok niej, krwawiąc z własnych ran.
Zbyt przerażona, by płakać, zbyt wyczerpana, by mówić. W świcie stopy Olive były tak poranione i spuchnięte, że każdy krok przypominał chodzenie po potłuczonym szkle. Ale szła dalej, ponieważ zatrzymanie oznaczało śmierć. A to była dopiero pierwsza noc. Gdy jeńcy docierali do obozu plemiennego, ich nowe życie zaczynało się natychmiast. Nie byli gośćmi oczekującymi ratunku, nie byli więźniami czekającymi na okup, nie byli już ludźmi, byli własnością. Kobiety od pierwszego dnia kierowano do pracy, zanim ich rany się zagoiły, zanim zjadły prawdziwy posiłek, zanim przespały noc, zbieranie drewna na opał, aż dłonie pękały i krwawiły, noszenie ciężkich glinianych naczyń z wodą przez wiele kilometrów pod brutalnym, pustynnym słońcem, skrobanie skór zwierzęcych, aż palce były do krwi zdarte, wykopywanie jadalnych korzeni z twardej, zbitej ziemi, dźwiganie ładunków, które wyczerpałyby dorosłego mężczyznę. Każde zadanie, którego nikt inny nie chciał wykonywać, spadało na nie. Każda praca zbyt poniżająca lub zbyt wyczerpująca dla członków plemienia stawała się ich obowiązkiem. Jadły na końcu. Cokolwiek zostało po tym, jak całe plemię skończyło jeść. To był ich posiłek. Jeśli polowanie było nieudane, mogło nie zostać nic. Zasypiały z pustymi żołądkami i budziły się przed świtem, by znów pracować. Rachel Plumber opisała swoje pierwsze miesiące wśród Komanczów. Byłam nieustannie zmuszana do pracy od najwcześniejszego świtu aż do późnej nocy. Gdy nie wykonywałam zadań ku ich zadowoleniu, bito mnie maczugami i kijami. Moje życie było jednym pasmem nieustannego lęku, cierpienia i nędzy. Pobicie następowało często i bez ostrzeżenia, za zbyt wolną pracę, za okazywanie wyczerpania, za płacz, gdy ból stawał się nie do zniesienia, za mówienie po angielsku do innej pojmanej, czasem bez żadnego powodu, jaki ktokolwiek mógłby wskazać, po prostu dlatego, że tam były, dlatego, że były bezsilne, dlatego, że nie było żadnych konsekwencji. Olive Oatman spędziła cały rok jako niewolnica wśród Yavapai, zanim została wymieniona na plemię Mojave. Przez ten rok ona i jej młodsza siostra Mary Ann były zapędzane do pracy na skraj śmierci, regularnie bite, karmione resztkami, których nikt inny nie chciał. Nie zapewniano im żadnego schronienia przed brutalnym słońcem Arizony, ani przed mroźnymi, pustynnymi nocami. Marianne miała tylko siedem lat. Jej małe ciało po prostu nie było w stanie znieść przemocy, głodu i niekończącej się pracy. Zaczęła gasnąć, z tygodnia na tydzień coraz chudsza, z dnia na dzień słabsza. Olive patrzyła, jak jej młodsza siostra umiera po kawałku. Widziała, jak światło znika z jej oczu, jak staje się cieniem roześmianego dziecka, którym była.
I nie było nic, co mogłaby zrobić, by ją uratować. Ale to, co naprawdę łamało te kobiety, to nie była praca, to nie był głód. To było to, co działo się, gdy nie były posłuszne, albo czasem wtedy, gdy nie zrobiły nic złego. Matilda Lockhart miała trzynaście lat, gdy została schwytana przez Komanczów w Teksasie w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku. Zaledwie dziecko, córka farmera, która nigdy nikogo nie skrzywdziła, spędziła dwa pełne agonii lata w niewoli, zanim została zwrócona podczas negocjacji pokojowych w San Antonio w marcu tysiąc osiemset czterdziestego roku. Gdy teksańskie władze zobaczyły, co jej zrobiono, ledwo były w stanie mówić. Zahartowani ludzie pogranicza, którzy przez całe życie widzieli przemoc, stali w osłupiałej ciszy. Świadek o imieniu Mary Maverick, która pomagała kąpać i ubierać dziewczynę po jej uwolnieniu, opisała później to, co zobaczyła w swoim dzienniku. Jej głowa, ramiona i twarz były pełne siniaków i ran. Jej nos został dosłownie wypalony aż do kości. Cała mięsista końcówka zniknęła, a na końcu kości utworzył się wielki strup. Oba nozdrza były szeroko otwarte i pozbawione tkanki. Matilda, ledwo zdolna mówić głośniej niż szeptem, wyjaśniła, jak do tego doszło. Kobiety z plemienia uczyniły z jej dręczenia zabawę. Budziły ją ze snu, przykładając płonące patyki do jej twarzy. Jej nos był ich ulubionym celem. Noc po nocy, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, jej krzyki sprawiały im rozrywkę. Zapach palonego ciała wywoływał u nich śmiech. W końcu nie było już nic, co można by spalić. Całe jej ciało było pokryte podobnymi śladami. Oparzenia na ramionach, plecach, nogach. Dowody systematycznego okrucieństwa, które wykraczało daleko poza karę, poza dyscyplinę, w coś mroczniejszego, co nie miało żadnego celu poza samym cierpieniem. Mary Maverick napisała, że Matilda była całkowicie upodlona i nigdy więcej nie była w stanie podnieść głowy. Matilda Lockhart nigdy nie podniosła się po tym, co jej zrobiono. Ani fizycznie, ani psychicznie, ani duchowo. Zmarła dwa lata po uwolnieniu. Jej ciało było zbyt zniszczone, by trwać dalej. Jej duch zbyt całkowicie złamany, by tego chcieć. Miała piętnaście lat, gdy umarła. Ogień był narzędziem, które plemiona dobrze znały. Czasami jeńców przywiązywano do ziemi i palono powoli.
Ogniska utrzymywano celowo niewielkie, aby cierpienie trwało godzinami. Zazwyczaj było to zarezerwowane dla męskich jeńców lub służyło wysyłaniu wiadomości do wrogów. Znacznie częściej ogień wykorzystywano jako codzienną formę dyscypliny. Rozgrzany metal przykładany do skóry, rozżarzone węgle kładzione na ramionach i nogach, patyki wyciągane prosto z ogniska i przykładane do twarzy, by obudzić jeńców lub ukarać ich za drobne przewinienia. Pach palonego ciała stawał się czymś znajomym, oczekiwanym, rutynowym. Najbardziej przerażające użycie ognia miało jednak miejsce jako kara zbiorowa, jako akt zemsty po bójce w domu rady w San Antonio w marcu tysiąc osiemset czterdziestego roku, kiedy teksańskie władze zabiły kilku wodzów Komanczów podczas tego, co miało być negocjacjami pokojowymi. Plemiona zemściły się na jeńcach, których wciąż przetrzymywały. Trzynastu więźniów zostało przywiązanych do ziemi. Wokół nich rozpalono ognie. Małe ognie, ostrożnie podtrzymywane, zaprojektowane tak, by powodować maksymalne cierpienie przez jak najdłuższy czas. Proces trwał godzinami. Wśród nich była młodsza siostra Matildy Lockhart. Miała sześć lat. Gdy kilka tygodni później przybył inny oddział Komanczów, by negocjować w sprawie innych jeńców, przyprowadzili ze sobą ocalałą osobę, która opisała wszystko, co się wydarzyło. Każdy szczegół, każdy krzyk. Przekaz był jednoznaczny. Sprzeciwcie się nam, a wszyscy, których kochacie, będą cierpieć w sposób, którego nie potraficie sobie wyobrazić. Zatrzymaj się nad tym na chwilę. Kobiety, które nigdy nikogo nie skrzywdziły. Żony farmerów, córki, matki, dzieci, wyrwane z wszystkiego, co znały, od wszystkich, których kochały i poddane latom systematycznego cierpienia. Niektóre były przetrzymywane przez miesiące, inne przez lata, jeszcze inne przez dziesięciolecia. Co zrobiłbyś na ich miejscu? Jak długo byłbyś w stanie przetrwać? Daj znać w komentarzach. Była jeszcze jedna próba, której musieli stawić czoła jeńcy. Rytuał zaprojektowany tak, by złamać ich już od pierwszego dnia. Nazywał się bieg przez szpaler. Jeniec był zmuszany do biegu pomiędzy dwoma długimi rzędami wojowników, uzbrojonych w maczugi, kije, bicze i wszystko inne, co mogło sprawić ból. Każda osoba stojąca w tych rzędach uderzała go, gdy przebiegał obok. Cel był prosty – dotrzeć do końca, wciąż stojąc. Ci, którzy upadali, byli bici, dopóki się nie podnieśli. Ci, którzy nie byli w stanie wstać, spotykali się z czymś gorszym. Szpaler spełniał wiele funkcji. Był rozrywką dla plemienia, świętowaniem udanego najazdu. Był sposobem natychmiastowego złamania ducha jeńca i pokazania mu jego nowego miejsca w świecie.
I był testem. Ci, którzy okazywali odwagę, którzy odmawiali krzyku, którzy biegli dalej bez względu na to, ile razy byli uderzani, czasami zyskiwali nieznacznie lepsze traktowanie później. Ci, którzy okazywali słabość, jedynie zapraszali kolejne nadużycia. Rachel Plame-Umber pisała o tym, że wielokrotnie musiała przechodzić przez szpaler podczas swoich dwudziestu jeden miesięcy niewoli. Szybko, poprzez brutalne doświadczenie, nauczyła się, że okazywanie bólu tylko zachęcało do większej przemocy, że płacz sprawiał, iż bili mocniej. Szacunek budziła dla nich ponad wszystko odwaga. Napisała wiele lat później. Żałuję, że nie wiedziałam tego wcześniej. Pod koniec niewoli Rachel nauczyła się stawiać opór. Gdy jedna z jej porywaczek zaatakowała ją, Rachel pobiła kobietę tak dotkliwie, że wojownicy stojący w pobliżu zaczęli się śmiać i wiwatować. Podziwiali jej ducha, jej odmowę bycia złamaną. Od tego dnia jej traktowanie uległo poprawie, nie drastycznej, ale na tyle wyraźnej, by to zauważyć. Większość jeńców nigdy tego nie odkryła. Pozostawali ofiarami, z każdym dniem coraz słabsi, aż umierali w niewoli albo zostawali w końcu wykupieni i wracali do rodzin, które ledwo ich rozpoznawały. Niektóre kobiety spotykał zupełnie inny los. Zostawały wzięte za żony. Może to brzmieć jak lepsze traktowanie. Pod pewnymi względami tak było. Żony jadły razem z plemieniem zamiast resztek. Doświadczały mniej przypadkowej przemocy fizycznej. Miały określone miejsce w porządku społecznym. Miały kogoś, kto na swój sposób brał za nie odpowiedzialność. Ale nie miały w tej sprawie żadnego wyboru. Żadnego. Młode kobiety były oddawane wojownikom jako nagrody, jako zapłata za udane najazdy. Oczekiwano od nich wypełniania wszystkich obowiązków żony, wszystkich, domowych i innych. Opór spotykał się z przemocą, dopóki opór nie ustawał. Niektóre kobiety z czasem akceptowały swoje nowe życie, nie dlatego, że tego chciały, lecz dlatego, że akceptacja była jedynym sposobem, by przetrwać. Cynthia Ann Parker została pojmana w wieku dziewięciu lat podczas tego samego najazdu, w którym uprowadzono Rachel Plame-Umber. Ataku na Fort Parker tamtego majowego poranka w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku. Była tylko dzieckiem. Widziała, jak jej rodzina została zabita i została zabrana do świata, którego nie rozumiała. Ale Cynthia Ann nie spędziła w niewoli dwudziestu jeden miesięcy jak Rachel. Spędziła tam dwadzieścia cztery lata, dorastała wśród Komanczów, nauczyła się ich języka, ich obyczajów, ich wierzeń. Poślubiła wodza wojennego o imieniu Petanakona i miała z nim troje dzieci. Córkę o imieniu Topusana, którą nazywała Kwiatem Prerii, oraz dwóch synów, z których jeden stał się legendarnym Quaną Parkerem, ostatnim wielkim wodzem ludu Komanczów. Według wszelkich relacji Cynthia Ann kochała swojego męża, kochała swoje dzieci, kochała życie, które zbudowała. Gdy Texas Rangers w końcu odnaleźli ją w grudniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku, nie chciała zostać uratowana. Walczyła z nimi, krzyczała, wołając męża, błagała, by pozwolono jej zostać z rodziną. Zabrali ją mimo wszystko. Jej mąż, Peyton Nacona, zginął podczas najazdu albo zmarł krótko później od odniesionych ran. Relacje na ten temat są rozbieżne. Jej synowie uciekli i nigdy więcej ich nie zobaczyła. Tylko jej niemowlęca córka, Prairie Flower, została zabrana razem z nią do niewoli, bo dla Cynthii Ann właśnie tym było to uratowanie, drugą niewolą. Przez pozostałe dziesięć lat swojego życia próbowała uciec z powrotem do Komanczów, do swoich synów, do wszystkiego, co znała. Nigdy jej się to nie udało. Była nieustannie obserwowana, pilnowana przez członków rodziny, którzy wierzyli, że jej pomagają. Zmarła w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku ze złamanym sercem. Niektórzy historycy uważają, że po prostu przestała jeść po tym, jak Prairie Flower zmarła na grypę, że celowo zagłodziła się na śmierć, wybierając śmierć zamiast życia wśród ludzi, którzy stali się dla niej obcy. Została ocalona od jedynej rodziny, jaką pamiętała, i to ją zniszczyło. Być może nic nie ukazuje brutalności niewoli na pograniczu bardziej niż to, co spotykało dzieci. Dwuletni syn Rachel Plummer, James, został wyrwany z jej ramion podczas najazdu na Fort Parker. Nigdy więcej go nie zobaczyła podczas swojej niewoli, lecz to los jej drugiego dziecka najbardziej prześladuje historię. Rachel urodziła syna sześć miesięcy po rozpoczęciu niewoli. Przez sześć tygodni opiekowała się nim najlepiej, jak potrafiła. Potem wojownicy uznali, że niemowlę spowalnia jej pracę. Jej własnymi słowami: zabrali mi moje dziecko, nigdy więcej nie widziałam go żywego. Rachel miała wtedy dwadzieścia lat. Rachel Plummer została ostatecznie wykupiona. Gdy jej ojciec w końcu ją zobaczył, ledwo rozpoznał własną córkę. Była wychudzona, pokryta bliznami. W jej oczach było coś, czego wcześniej tam nie było. Napisała swoje wspomnienia, jedną z pierwszych relacji z niewoli, opublikowaną w Teksasie. Ponownie zaszła w ciążę i urodziła zdrowego syna. Zmarła dwa miesiące później. Jej ciało po prostu nie wytrzymało. Jej syn James, ten dwuletni chłopiec wyrwany z jej ramion, został ostatecznie wykupiony i zwrócony rodzinie w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku. Miał wtedy osiem lat. Spędził sześć lat wśród Komanczów. Wystarczająco długo, by całkowicie zapomnieć o rodzinie, w której się urodził.
Olive Oatman została uwolniona po pięciu latach spędzonych wśród plemienia Mojave. W przeciwieństwie do brutalnego traktowania przez Yavapai, jej czas wśród Mojave był bardziej złożony. Została przez nich adoptowana, otrzymała ziemię do uprawy. Jej twarz została wytatuowana ich świętymi znakami, lecz wciąż była jeńcem. Nie mogła odejść, gdy w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku w końcu weszła do Fort Yuma. Ważyła niespełna czterdzieści kilogramów i ledwo potrafiła mówić po angielsku. Słowa przychodziły powoli, boleśnie, jakby były tłumaczone z innego języka, a na jej podbródku pięć niebieskich linii obwieszczało każdemu, kogo kiedykolwiek spotkała, że została naznaczona przez inny świat. Olive, jej mąż, małe granice, biegle nauczyli się języka, przyjęli wszystkie obyczaje, poślubili wojowników i urodzili dzieci, które dorastały jako pełnoprawni członkowie plemienia, nie pamiętając żadnego innego życia. Gdy w końcu chodzą, a tysiące po prostu zniknęły, porwane podczas najazdów i nigdy więcej nie widziane. Bez wspomnień, które mogłyby opowiedzieć ich historię. Bez zeznań, które zachowałyby ich cierpienie. Bez grobów, które ich rodziny mogłyby odwiedzić. Tylko nazwiska w starych dokumentach, wpisy w wyblakłych księgach i rodziny, które spędziły resztę życia, zastanawiając się, mając nadzieję, modląc się o wieści, które nigdy nie nadeszły. Pogranicze nie było miejscem bohaterów i złoczyńców. Nie było romantyczną przygodą, jaką przedstawiały tanie powieści. Było miejscem przetrwania, brutalnego, krwawego, bezkompromisowego przetrwania, w którym wszyscy, po każdej stronie, popełniali czyny, które miały nawiedzać tę ziemię przez pokolenia. Kobiety, które przeżyły niewolę, nosiły swoje doświadczenia na zawsze, w bliznach, w milczeniu, w rzeczach, których nie potrafiły zmusić się, by zapisać nawet we własnych wspomnieniach, nawet wiele lat później, nawet w bezpiecznych murach domu. H L Plimer pisała, że niektóre rzeczy są zbyt straszne, by je opisać, że niektóre wspomnienia są zbyt bolesne, by ubrać je w słowa. Zniszczona twarz Matildy Lockhart mówiła głośniej niż jakiekolwiek słowa. Niebieski tatuaż Olive Oatman obwieszczał jej historię każdemu, kogo spotkała, przez resztę życia. Trwały znak, trwałe przypomnienie, trwała opowieść zapisana na jej skórze. Przeżyły to, czego nie da się przeżyć. Wytrzymały to, czego nie da się wytrzymać. Żyły, gdy tak wielu innych zginęło. Pozostawiły po sobie świadectwa, które zmuszają nas do pamiętania, czym naprawdę było amerykańskie pogranicze. Nie przygodą, nie opowieścią o triumfie, lecz koszmarem, który trwał przez pokolenia. Historia nazywa te kobiety ofiarami i każda z nich była ofiarą.
Ale były też czymś więcej. Były ocalałymi, były świadkami. Były tymi, które wróciły, by opowiedzieć nam, co wydarzyło się w miejscach, których nikt inny nie widział, w miejscach, o których reszta Ameryki wolała zapomnieć. Ich historie mają znaczenie, ich cierpienie ma znaczenie, ich odwaga ma znaczenie, bo jeśli o nich zapomnimy, zapomnimy prawdę o tym, kim byliśmy i kim jesteśmy. Jeśli chcesz więcej historii, których inni odmawiają opowiedzenia, zasubskrybuj Pole Bitwy Historii. Nie odwracamy wzroku.